No cześć, witam się z Wami z Gliwic, a konkretnie z Gliwic Sośnicy. To jest dzielnica położona tuż przy granicy z Zabrzem i za chwilę tą granicę przekroczę. Ale najpierw planuję jeden punkt na tej właśnie postindustrialnej, mocno zdegradowanej trasie, bo taka będzie ta dzisiejsza wycieczka. Już od początku pierwsza kłoda pod nogi, bo teren, który na mapie występuje jako nieużytek i tam chciałem po prostu przeciąć, żeby sobie skrótem dojść do tego lasku, w którym teraz jestem. Okazało się, że już jest zajęty przez jakąś fabrykę lub magazyn. W każdym razie cały jest ogrodzony, no i trzeba było go obchodzić okrężną drogą i już na starcie mam lekkie opóźnienie, no ale teraz myślę, że będzie ok, bo już widzę, tak, już widzę mój pierwszy cel. Także uwaga, 3, 2, 1, start. Jak ja mam przez to przejść, co? Trzeba było jednak iść z tamtej strony i wejść sobie. Kurde. Nie wiem, czy jest sens iść dalej tam, bo tam mogę nie znaleźć przeprawy. A jak tak, a jak nie, to będę się musiał wrócić. Ale lipa. Chyba jednak nie. Pewnie niektórzy po takim drzewie by przeszli. Ale ja trochę się obawiam, że polecę.
No i zapłaciłem za swoją ignorancję, <laughs> za to, że zlekceważyłem tą rzeczkę, która na mapie wydawała mi się takim jakimś po prostu rowem, który w dowolnym miejscu przeskoczę i spokój. Tymczasem okazało się, że no niestety tak łatwo nie jest. Musiałem obejść kawał, no i jestem już teraz po drugiej stronie. I tu są już wejścia na samą hałdę, więc będę się teraz wbijał. No nie przeczę, że mnie trochę przeciurała ta trasa. Poszedłem po jakichś dołach, wądołach w zarośniętym terenie. No ale trudno, trzeba było od razu iść tą stroną. Także nie lekceważcie map. Nie wiem, czy cokolwiek będzie słychać, bo strasznie wieje, ale jest bosko. Jest genialna pogoda dzisiaj. Słońce takie, że chyba mnie zjara na twarzy, bo nie wziąłem nic do osłonięcia tej twarzy, no ale kto by przypuszczał, że będzie 17 albo 18 stopni. No i widoki są po prostu obłędne. To jest węgierski radler z wiśniami. 0% z Aldiego. Jest potwornie słodki, ale bardzo owocowy, bardzo wiśniowy.
No jak widzicie i słyszycie, jest tutaj spory ruch terenowy, to znaczy miłośnicy kładów. O, tam jeździ jeden. Nie wiem, czy się załapał. Motorów terenowych i terenówek, samochodów terenowych. To jest właśnie dla Was miejsce. Przyjeżdżajcie tutaj na takie hałdy dostosowane już do użytku, dla turystów. No dobra, dla turystów może nie. Dla wędrowców, dla rowerzystów, dla właśnie miłośników sportów terenowych. Przyjeżdżajcie tutaj, ale nie rozjeżdżajcie lasów, bardzo proszę. Do lasu, no nie, no nie wjeżdżajcie do tych lasów, nie rozwalajcie tych dróg, nie płoszcie tam zwierzyny. Patrzcie, co tu się dzieje. Tu jest idealne miejsce, żeby ćwiczyć wszystko. Hopki, zjazdy, podjazdy, kręcić bączki. No róbcie sobie cokolwiek, ale tutaj, nie w lasach. Dziękuję za uwagę. Ostatnie zejście. Teraz już schodzę z hałdy. Jest dosyć stromo, więc jest to świetne miejsce. Dokładnie to podejście, żeby sobie wyrobić kondycję przed górami. A ja już czuję, że zaczyna mnie boleć prawe kolano. O ciekawe, bo w zimie bolało mnie lewe kolano, a teraz przeszło na prawe. No nie wiem. Muszę je jeszcze rozchodzić, zanim wybiorę się w górki. Więc pewnie trzeba będzie tu parę razy przyjechać i obrócić z 10 razy góra, dół, góra, dół. No i wtedy trening idealny. Ale powiem Wam, że jestem bardzo usatysfakcjonowany tą wycieczką, mimo początkowych niepowodzeń. To sam pobyt na hałdzie rewelacja. Polecam każdemu. Aż mi się ucho zatkało od tego wiatru, ale dobra, schodzę do samej podstawy. No i potem już nic ciekawego, będę musiał się przebić do domu przez Sośnicę. No, więc będę się chyba już żegnał i polecam jeszcze raz każdemu tego typu turystykę, no prawie górską.
Jeżeli mieszkacie na Górnym Śląsku, a jeszcze nie zdobywaliście tych śląskich szczytów, to koniecznie spróbujcie. Teraz jest już sucho, nie ma błota. W miarę bezpiecznie można się dostać na te hałdy. Oczywiście nie na wszystkie, bo są też hałdy jeszcze użytkowane, gdzie są oczywiście zakazy wstępu. No i tam nie polecam się wbijać, mimo że niektórzy tam wchodzą nielegalnie i robią nawet stamtąd filmiki. No, jest taka jedna hałda, która cały czas na mojej liście się znajduje, ale ona właśnie jest z kategorii tych nie do końca legalnych, więc nie wiem, czy na nią wejdę, czy jednak odpuszczę, czy może się kiedyś zdecyduję. W każdym razie hałda Makoszowy na granicy Gliwic i Zabrza zaliczona, widoki obejrzane. Tyle na dzisiaj. Jeżeli wycieczka się podobała, to dajcie znać. Jeżeli nie, to też <laughs> dajcie znać. I widzimy się w następnym filmie.